Dobra wiadomość, że już odebrałem bilet, a zławę. Nie wiadomo, ile to będzie trwało i gdzie jest wejście. Ciekawe, że my idziemy po prawej, a tam ci stoją. Zobaczymy, co to będzie. Na razie 30 minut. Już chyba bliżej niż dalej. Aha, dlatego idę teraz w kolejce dość szybko po darmowego Monstera. Dobra, pić mi się chce, to się napiję. Monster, papierosek i trzeba się obsługi zapytać, gdzie jest Iliana. I wracamy jeszcze pod stoisko Jakuzy. No w sumie w każdej hali byłem.
右側からお願いします。右側からお願いします。お兄さんから前の列から奥にお願いします。前の列から奥にお願いします。
Arigato. A, to Call of Duty.